Film Chip i Dale, Brygada RR, bo taki będzie tytuł nosić ten film po polsku, nosi taki film po polsku, czyli Chip and Dale Rescue Rangers, to jest film nieidealny, oj, zdecydowanie nie, ale to też nie jest film dla dzieci, po którego obejrzeniu nie będziemy wiedzieć, co ze sobą zrobić. To jest film bardzo samoświadomy. Nie spodziewałem się, że Disney będzie w stanie stworzyć tego rodzaju film. Nie spodziewałem się, że Disney będzie w stanie zażartować raz sam siebie, będzie w stanie zażartować z kultury, jaką wytworzył wokół siebie, będzie w stanie zażartować z tego, z jakimi problemami jako korporacja tracąca w pewnych momentach swojej działalności fundusze. Nie spodziewałem się, że nasze dwa wiewióry będą tak samoświadome i w wielu momentach autoironiczne, jednocześnie pokazując zupełnie inną stronę życia animków. Bo to jest bardzo ciekawa rzecz, bo oryginalna kreskówka o Chipie i Dale'u, Chip i Dale Brygada RR, zakończyła swój run w 92 roku. W Polsce można było ją oglądać na przełomie lat 90. i 2000. Pamiętam, jako dziecko oglądałem Chipa i Dale'a i bardzo lubiłem ich przygody. Przygody Chipa, Dale'a, Gadget, Bzyczka i Jacka Rockforda. Wieczorynki były czymś, co... Wydaje mi się, że Chip i Dale lecieli w niedzielne wieczory w telewizji polskiej i są wspomnienia, które na pewno kojarzę bardzo ciepło. Natomiast to jest też odległa przeszłość Disneya. To jest animacja, kreskówka, która zakończyła się 30 lat temu. Pamiętajmy, a więc zakończyła się w Stanach Zjednoczonych w roku, w którym ja się urodziłem. I ciężko byłoby stworzyć taki film, który nie jest według, jak mówi tagline, nie jest rebootem, jest powrotem <laughs> naszych wiewiórek, aby był czymś ciekawym, nowym dla młodego widza. Czy pamiętacie taki film jak Kto wrobił Królika Rogera? Chip i Dale Brygada RR, Chip and Dale Rescue Rangers, czyli ten film, o którym mówimy, bardzo mocno korzysta z tego konceptu, z tej konstrukcji. Mamy świat, w którym żyją ludzie i toons, czyli animki, czyli postacie animowane lub też postacie CGI, postacie cyfrowe na równi, które żyją, koegzystują, które pracują razem na planach zdjęciowych, na planach filmowych, na planach animacji.
Ale jednocześnie mają własne prywatne życia. I nagle okazuje się, że dochodzi do serii porwań. Serii porwań, które są dość podejrzane, bo okazuje się, że nie są to porwania, które są przypadkowe. Nie, nie, nie. Okazuje się, że są to porwania w konkretnym celu. Dość szybko okazuje się, kto jest antagonistą tej historii, ale nasi bohaterowie będą musieli, czyli Chip i Dale, będą musieli i chcieli rozwiązać zagadkę zniknięcia Jacka Rockforta, czyli Jacka Montiego Jacka, jak się nazywa oryginalnie? Jack Monterey? Chyba tak, jak ser, który miał wielkie długi, bo popadł w uzależnienie od drogich serów, więc musiał skądś wziąć pieniądze na to, aby ciągle się zaopatrywać w te drogie sery, a jednocześnie nie był w stanie spłacić tych długów i musiał za to zapłacić. Nasi bohaterowie Chip i Dale zakończyli w latach 90. swoją relację raczej w bardzo nieprzyjemny sposób. Chip i Dale rozeszli się w swoje strony, nie utrzymywali bardzo długo, tutaj trochę grafikami spoiluję, nie utrzymywali bardzo długo ze sobą kontaktu. Chip został agentem ubezpieczeniowym, zostawił na boku swoje poprzednie życie, ale Dale cały czas próbował przebić się w show biznesie. Próbował mieć swoje wielkie big break, które spowoduje, że wróci do łask, mimo że był podupadłym aktorem. I to ten koncept podupadłych aktorów, szczególnie podupadłych aktorów, jeśli chodzi o świat animacyjny, animacji kreskówek, jest wszechobecny. Bardzo dużo mówi się o zapomnianych kreskówkach, o zapomnianych produkcjach, które przepadły bez echa i już nigdy nie wrócą do łask, nawet w dzisiejszych czasach, w czasach streamingów, w czasach sequeli czy rebootów. I okazuje się bardzo szybko, że naszym głównym antagonistą jest podstarzały Piotruś Pan. Widzimy to w zwiastunach, a więc na szczęście nie jest to jeszcze duży spoiler, aczkolwiek ostrzegam, że to będzie raczej omówienie bardzo spoilerowe, bo ten film naprawdę jest bardzo ciekawy. Tak wygląda podstarzały Peter Pan, podstarzały Piotruś Pan, który też miał bardzo smutną historię swojego życia, bo opowiada ją na pewnym etapie tego filmu i mówi, że gdy zaczął dorastać, kiedy przyszło dojrzewanie, pierwsze owłosienie na twarzy i zmiany ciała, Wszyscy o nim zapomnieli, nikt nie chciał go obsadzać w innych rolach. Jego rola chłopca, który nigdy nie dorósł, okazała się zakończona. Więc postanowił, co postanowił zrobić, kiedy wszyscy o nim zapomnieli? Postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, a więc otworzył biznes, który był biznesem legalnym, ale pod całym tym biznesem legalnym działała ta część szemrana, kryminalna. Okazało się, że Piotruś Pan postanowił utworzyć swoją własną strukturę mafijną, a jednocześnie utworzyć wytwórnię filmów bootlegowych. Na pewno kojarzycie wszystkie te przeróbki Króla Lwa, Kubusia Puchatka, Małej Syrenki, które wyglądały jak te postacie po roku spędzonym w Rosji. Roku spędzonym w Rosji równa się po nieustannym melanżu i zażywaniu różnych substancji psychoaktywnych. I właśnie ten podstarzały Piotruś Pan postanowił rozkręcić taki biznes, studio, które tworzyło takie animacje straight to DVD, ale żeby nie było, no skądś musiał w tym świecie wziąć aktorów, którzy będą odgrywać te role w tych filmach. I jak się okazało, znalazł wspaniałe rozwiązanie. Wszystkie animki, które nie mogły spłacić swojego długu, były porywane i przechodziły proces zbootlegowania. To znaczy była maszyna, która zmieniała pewne elementy ich fizyczności, aby nikt nie mógł doczepić się o wykorzystywanie własności intelektualnej. A więc <laughs> w filmie mamy wiele przykładów, ale to jest chyba mój ulubiony. <laughs> Jak Piotruś Pan postanowił wykorzystać syrenkę Arielkę. Mamy małą rybią dziewczynę. <laughs> Tak, to są... Piotruś Pan stworzył mnóstwo takich filmów, które mnóstwo jest easter eggów tego typu w tym filmie, które są po prostu świetnym autokomentarzem tego, że przecież Disney na pewno w wielu przypadkach musiał mierzyć się z takimi bootlegowymi produkcjami, które wychodziły na rynek. Są komentarze jest naprawdę niesamowicie ciekawa jest ta dekonstrukcja tego całego przemysłu, ale ważne jest również to, że mamy mnóstwo, ale to mnóstwo easter eggów, mnóstwo cameos w tym filmie, bo co ciekawe, Chip i Dale Brygada RR jest takim disneyowskim kosmicznym meczem. I nie mówię tutaj o tym kosmicznym meczu z 95 roku, ale o kosmicznym meczu z LeBronem Jamesem z 2021 roku. Tam Warner postanowił wrzucić wszystkie swoje produkcje do jednego wora. Przy okazji Looney Tunes pokazać bohaterów DC, pokazać bohaterów Gry o Tron, pokazać It, pokazać Mechaniczną Pomarańczę, pokazać Harry'ego Pottera, pokazać wszystko, żeby tylko jakoś swoje IP wepchnąć do jednego wora. Disney zrobił bardzo podobną rzecz. Mamy bohaterów typowo disneyowskich, mamy bohaterów, nie wiem, z pokroju Gumisiów, Chipa i Dale'a, z Księgi Dżungli, ale mamy również komentarz odnośnie, już wam pokazuję, postaci z... W tle pojawiają się postacie z anime, mamy Asha, mamy postacie z Naruto, mamy postacie z Avengers, mamy Tigrę, czyli taką C-klasową, taką trzeciopoziomową superheroskę Marvelową, która pojawia się na konwencie dla podupadłych gwiazdek. Cameo w tym filmie ma Paul Rudd, który opowiada historię o tym, że pierwotnie film nie miał się nazywać Ant-Man. Pierwotnie miał być to film Ant-Man z U. To miał być człowiek, który przyciąga ciotki. <laughs> Miał być to Ant-Man. <laughs> I to jest i on mówi to bardzo na serio. To jest fantastyczny easter egg, ale pojawia się też na przykład właśnie Baloo z Księgi Dżungli. Pojawiają się postacie cyfrowe, tak jak Dale przechodzi w trakcie tego filmu operację cyfryzacji, która z 2D, z wiewióra 2D tworzy wiewióra 3D. Tak na przykład mamy postacie, po prawej mamy postać Boba, prawdopodobnie jakąś zgrywę z Władcy Pierścieni, jakiejś gry komputerowej Władcy Pierścieni, która nie wyszła. Mamy tutaj chyba też misia z Ekspresu Polarnego. Mamy w ogóle całą aleję The Uncanny Valley. Jeśli nie wiecie, to właśnie The Uncanny Valley to jest w nomenklaturze efektów specjalnych taki dziwny okres w czasie tworzenia animacji, kiedy postacie wyglądały hiperrealnie, ale jednocześnie miały martwe wyrazy twarzy. I właśnie Polar Express, czyli Ekspres Polarny z Tomem Hanksem jest chyba takim najlepszym przykładem tego The Uncanny Valley. To jest świetny komentarz, zabawny komentarz. Postać Boba, którą widzicie po prawej stronie na grafice, to też jest postać, która patrzy niby na ciebie, ale patrzy przez ciebie. Jest tego bardzo dużo i co ciekawe, to jest w ogóle rzecz, która chyba zawładnęła w ten weekend internetem, bo mamy coś niezwykłego. Mamy postać, która nazywa się, w filmie jest nazwana Ugly Sonic. Na pewno pamiętacie, w 2019 roku, przed wyjściem w 2021 części Jeża Sonika, szybkiego jak błyskawica, był ten moment, w którym twórcy chcieli stworzyć Sonika w bardzo ludzki sposób, z zębami, z dziwnymi oczami, z dziwnymi proporcjami ciała, ale internetowy backlash spowodował, że wrócono do formy bardziej odzwierciedlającego Sonika z gier i zapomniano, ale internet nigdy nie zapomina i w tym <laughs> filmie pojawia się Ugly Sonic, który jest dumny z tego, jak wygląda, zresztą widzicie na załączonej grafice. I co ciekawe, to nie jest tylko cameo. Ugly Sonic pojawia się w pierwszym akcie, w drugim akcie i pojawia się w finale, de facto pomagając Chipowi i Dale'owi rozwiązać zagadkę w finale, który i sprawia, że nasi bohaterowie nie umierają. <laughs> Więc to jest niesamowita rzecz i niesamowity komentarz tego, jak ten film jest skonstruowany. I polecam naprawdę wam, jak już będziecie mieć, jeśli macie teraz, to zabierajcie się za oglądanie, jeśli będziecie mieć w czerwcu dostęp po premierze w Polsce do Disney Plus, zabierajcie się za oglądanie, bo jest to film dla nas, znaczy dla nas, dla ludzi w moim wieku, którzy mieli kilka lat, kiedy Chip i Dale był w Polsce emitowany i którzy mają jakieś melancholijne, nostalgiczne powiązanie z tym światem, z tymi postaciami, jednocześnie dorosły i rozumieją te wszystkie powiązania, bo mamy w tym filmie cameo królika Rogera, tak, o którym mówiłem, że ten film bazuje trochę konstrukcją na filmie Kto wrobił królika Rogera. Mamy kucyki Pony, mamy koty z musicalu Koty. <laughs> Mamy mnóstwo postaci, które można wyłapywać na każdym etapie tego filmu. Konstrukcja jest dość prosta. Mamy sprawę kryminalną, którą należy rozwiązać, mamy wsparcie policji, która okazuje się nie do końca takie, jakbyśmy się spodziewali, ale oczywiście wiemy, że będzie nie takie, jak się spodziewamy, bo spodziewamy się, że nie będzie takie. To też jest wytłumaczone w tym filmie. Ten film jest prosty w konstrukcji, opowiada w bardzo prostych schematach całą tę historię, ale jest to naprawdę znakomicie stworzona gratka dla ludzi, którzy lubią proste, samoświadome produkcje i są łakomi na tego typu cameo i są łakomi na tego typu kąski. To tyle. Polecam Wam bardzo serdecznie, jeśli macie okazję. Chip i Dale, Brygada RR, Chip and Dale Rescue Rangers na Disney Plus. To jest film, który warto obejrzeć z powodów sentymentalnych albo też z powodów humorystycznych.